Cześć, witam Was, Sebastian, beekeeper kropka p l. Dzisiaj piękny dzień, no i oczywiście nie można go było tak sobie zostawić, żeby minął. Trzeba było zajrzeć do pszczółek, jak to tam wygląda. Nie rozbierałem, nie rozbierałem żadnych gniazd, nie, nie grzebałem za mocno, tylko szybki wgląd, jak to wygląda. Jest parę rodzinek słabszych, coś koło sześciu, siedmiu mi poleciało, bo być może będzie więcej, bo zdmuchło mi jakiś czas temu daszki, śnieg padał, no i pszczoły nie dały rady, niestety. Moja wina i to jest ewidentnie moja wina. Eee, nie zabezpieczyłem. Byłem pewien, że tam gdzie stoją teraz, bo nie stoją w miejscu, gdzie mam zawsze ustawioną pasiekę. Są przestawione, bo na pasiece muszę zrobić porządek, troszkę tam wybetonować, stojaki nowe porobić i dopiero będę przerzucał na to miejsce, gdzie, gdzie zawsze mam pszczoły tutaj u siebie. Teraz są w innym miejscu, no i byłem pewien, że są pięknie osłonięte, a tam puch i poszły, poszły daszki, nawet nie wiem w którym to momencie, a, a padały i śniegi, i deszcze, i były mrozy, także siedem rodzinek, chyba siedem, siedem będzie. Eee, nie ma tych rodzinek. No i jeszcze, jeszcze jakieś tam walczą o przetrwanie. Myślę, że sobie dadzą radę. No i co, troszkę zacząłem docieplać. Dennic jeszcze nie rozbierałem ich tak, ich tak do końca, bo e, no bo to pierwszy dzień ciepła, one tam jeszcze są w szoku, jeszcze, jeszcze są troszkę bardziej skłębione. E, i, i co, no trzeba je im dać parę dni. Może koło poniedziałku, wtorku wezmę, jakieś dennice przyszykuję i postaram się popodmieniać, poczyścić. Zawsze tam mam dwie, trzy na zapasie, wymieniam w dwóch, trzech ulach, czyszczę je i później podstawiam pod następne. No jest dobrze. Nie są jakieś mega mocne, jest, są jakieś tam kilka rodzinek, co są tam na ośmiu, dziewięciu ramkach, a tak od niektóre nawet na czterech, pięć, sześć, siedem. Także mamy dwudziesty, dwudziesty luty, więc spokojnie sobie się rozwiną do pierwszych pożytków. No tym bardziej, że teraz ja już się do nich troszkę, to jest mój pierwszy wgląd do pszczół, nawet nie podnosiłem daszków od początku roku. Podnosiłem, podnosiłem jak trzeba było podnieść ziemię i założyć na te pszczoły, które, którym zdmuchnęło. No szkoda mi strasznie, bo, bo to ewidentnie moja wina i to da dosyć fajne rodzinki, jedna reproduktorka, także jestem trochę wkurwiony. Ale No co, no trzeba dalej żyć i, i bierzemy się za, za rozwój teraz już tych rodzinek, tych, które pozostały. Pozostało całkiem sporo. Myślę, że będę miał tak na, na start gdzieś tam koło dwudziestu odkładów do sprzedania, bo, bo też nie ogarnę tego. Także gdzieś między piętnastym a dwudziestym piątym maja ja sprzedaję po trzysta złotych za odkład. To są rodzinki na pięciu ramkach, na pięciu obsiadanych, trzy cztery ramki czerwiu wtedy. Nie sprzedaję wcześniej, dopiero jak się dobrze rozwiną, wtedy dopiero yy, wtedy dopiero się ich yy, przyjeżdżają osoby odbierać, bo nie lubię, jak coś za szybko ktoś mi przyjedzie i, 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 i co, no i może ktoś narzekać. Do tej pory nikt nie narzekał, jak brał ode mnie pszczoły. Yy, zawsze je też już wstępnie przeleczam, ale to trzeba pamiętać, żeby później je yy, jeszcze przed zimą zadbać o nie. Yy, co? No jestem generalnie zadowolony z tej zimowli. Teraz fajnie było, bo troszkę przytrzymało je. Na razie pyłku żadnego nie noszą, chociaż są koło mnie jakieś leszczyny, ale nie widziałem, żeby gdzieś coś się pszczoły... Chociaż nie wiem, czy ta leszczyna nie jest już przekwitnięta, bo to już jest dwudziestego luty, a leszczyna u mnie zazwyczaj tak pod koniec stycznia była, była pyląca. No więc, więc teraz chyba nie bardzo mają skąd cokolwiek wziąć. Ja nie stosuję żadnych sztucznych yy, mączek. O Jezus, co tam ludzie dają? Mąka kukurydziana, yy, mielą pyłek dają pszczołom. Yy, co jeszcze? Jakieś kurkumy. Nie, to, to dla mnie to jest takie... To nie wiem, jakoś, jakoś mnie takie coś nie przekonuje ze względu na to, że, że te pszczoły no wtedy na zewnątrz to pobierają. Jeżeli gdzieś coś jakieś bym miał jakąś nozenę czy, czy jakąś choróbkę, to no to te pszczoły wszystkie się tarzają wtedy w tym i nie wiem, jakoś, jakoś do mnie to nie przemawia, żeby mm, żeby aż tak w ten sposób stymulować te pszczoły. Mają pierzgę, mają sobie radzić, dostaną, dostaną może troszkę syropu, jak już tak już parę dni będzie miały takich fajnych, ciepłych, żeby takiego bardzo rzadkiego, żeby je podkręcić, ale to jeszcze nie teraz. Na razie przede wszystkim ocieplenie. Dwie rodzinki są takie, które mają bardzo mało pokarmu, są mocne, a mają bardzo mało pokarmu, więc muszę im troszkę tego dodać. No, co ja podam? Albo ciasto, albo suchy cukier po prostu na ściereczkę zwilżany, na ściereczkę, na ręczniczek papierowy, zwilżony ręczniczek papierowy, wysypane cukru, też spryskiwaczem, to tak, żeby takie się bardziej to zbryliło i niech sobie pobierają. Nie myślę, żeby im, nie myślę o tym, żeby je jakoś kręcić nie wiadomo jak, ale niech już sobie spokojnie ruszają. Przede wszystkim teraz temperatury potrzebują. Wiadomo, że jeszcze zima może wrócić, bo mamy, mamy dwudziesty luty, więc jeszcze mamy cały marzec, gdzie coś może nas zaskoczyć i do połowy kwietnia różnie może być. Ale, ale myślę, że już, że już to, co będzie, to sobie poradzą i no przede wszystkim no potrzebują teraz temperatury. Zacieśnić, powyciągać to, co zbędne, pozacieśniam. Nie wiem, co się stało, ale strasznie dużo pszczół mi wybudowało języki od powałek, tam gdzie mam powałki. Od daszków nie sięgały aż, ale powałki są niżej i, i nabudowałem mi takich języków woskowych i się zastanawiam czemu, bo tam zdarzało mi się parę razy tam kiedyś, że, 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 że coś tam mi pobudowały. Wiadomo, u góry są jakieś nadbudowy, to są jeszcze te jesienne, gdzie tam jak były zakarmiane, to one sobie pobudowały. Ale jestem pewien, że na jesień nie miałem poprzyklejanych do powałki yy, takich całych plastrów. Niektóre to już są takie jak półtorej dłoni. Niektóre takie zaczątki, no jak, no nie wiem, jak połowa ręki. Zdziwiony jestem trochę, bo tak nigdy nie miałem. Mają, mają pokarmu, może dlatego te, które mają pokarm, już sobie szykują, już tam jak jest coś cieplej, jak mają temperaturkę, no to już coś tam szykują się, ee, żeby budować, żeby robić sobie miejsce. No nie wiem, nie wiem. Pierwszy raz takie coś. No, no co? Przegląd zrobiony. Przegląd. No to tak bardzo, bardzo ten, bardzo tak yy, mocno powiedziane. To nie jest przegląd, tylko wiadomo, szybki wgląd do uli, żeby zobaczyć, co tam po, po zimie i jak macie możliwość, jak jest u was ciepło, jak, jak świeci słoneczko, no to też zaglądajcie, bo no, no szkoda się zdziwić, bo teraz może, może niektórym rodzinkom brakować pokarmu. Yy, a jutro mam jeszcze czas, pojutrze, we wtorek, także teraz dosyć, dosyć fajna pogoda ma być. Nawet u mnie nawet ma być około piętnastu stopni. Wiadomo, to jest Dolny Śląsk, to tutaj jest zawsze cieplej niż gdzie indziej, ale Ale, no ale jak jest możliwość, jak ta jedynka z przodu już jest w temperaturze dziesięć i powyżej, no to, no to trzeba, bo to szkoda, szkoda rodzinek, jeżeli im brakuje, to tylko będą się wysypywać, bo, bo nawet jak mogą latać, to nie bardzo mają skąd wziąć, chyba że się będą nawzajem rabować. Eee, a tak, mysz, pierwszy raz, nie wiem, nie zabezpieczałem przeciwko myszom i nie mam ani, jedno, ani w ani jednym ulu myszy. Hm. A w sumie to ja sobie przypomniałem w styczniu, że nie zabezpieczyłem na myszy. Brakowało mi na, na jesień czasu. Troszkę nie zadbałem do końca o te pszczółki, ale widać, że, że, że zabiegi, które robiłem, zadziałały. No, no cud nie są, bywały lata, że miałem w dużo lepszej kondycji, ale też bywały takie, że miałem dużo gorszy, gorzej z zimy wychodziłem, ze słabszymi rodzinkami, a tutaj jest taka średnia, średnia okej, podoba mi się. Ja wiem, że niektórzy pokazują rodzinki, że mają, kurczę, prawie półtora korpusu pszczoły, no, no okej, no tylko teraz jest na tyle czasu do, do tego pierwszego, ja nie mam mniszka, ja już zrezygnowałem z, z starania się o pozyskanie mniszka, bo ta, ta pogoda u nas nawet nie tyle co na Dolnym Śląsku, co w ogóle w Polsce jest taka, że tego mniszka to jakoś, nie wiem, podziwiam tych, którzy łączą rodzinki, jadą, walą mniszka i, i mają, mają go sporo, ale nie wiem, za duże, za dużo zabawy, za duże ryzyko jest to, że to i tak się nie uda, więc ja przede wszystkim na, szykuję się na te sady, ee, co, co, co tam będzie? No i rzepak, rzepak. Ja krótko pozyskuję rzepak, bo, bo do, do oprysków i wywożę, no i, i jedziemy w góry wtedy i tam już znowu, tam jest szansa, że jakiś mniszek będzie, ale, ale nie szykuję się na to. Zioła, zioła na tych, na łąkach mnie bardziej interesują. Papitole już troszkę, także trzeba kończyć, bo już nie wiem, co mam mówić. Ale będę, będę wrzucał częściej filmiki ze względu na to, że ha, po pierwsze muszę jakąś sobie bazę na YouTubie, no, lubię kręcić, lubię, e, lubię gadać do, do telefonu czy do kamerki. I, no i będę chyba coraz więcej tych filmików wrzucał, żeby troszkę ta, ta oglądalność się zwiększyła. Postaram się troszkę bardziej ciekawie to robić, ale, ale nie zawsze to wychodzi. Czasami trzeba wrzucić jakiś filmik, byleby był, a ja starałem się takich rzeczy unikać, ale yy, rozgryzam teraz algorytmy w YouTubie i, i wiem, o czym nie mogę mówić. Niestety mi się podoba, lubię takie Wydaje mi się, że jakoś przekazuję wiedzę na temat produktów pszczelich, ale trzeba ważyć słowa, których się używa w momencie, kiedy, kiedy się mówi o jakichś właściwościach i wartościach tych produktów, co mogą zastąpić, co, <laughs> co w sobie mają, bo, bo algorytm YouTube'a nie lubi yy, rozmów na słów, yy, które mogłyby yy, zagrażać w jakiśkolwiek sposób farmaceutycznym koncernom, bo no niestety trzeba unikać wielu słów, bo widzę, że jak wrzucam filmik taki o sobie nagram i nie używam niektórych słów, to to jest załóżmy oglądalność półtora, dwa, dwa i pół, trzy tysiące, a jak, a jak zaczynam o filmikach na temat takich e, działań, właściwości i produktów pszczelich, to wtedy nagle ta, te zasięgi strasznie lecą w dół, więc <laughs> oczywiście muszę zbudować bazę, jeżeli jest dużo subskrybentów, no to wtedy, wtedy można więcej takich filmików wrzucać, a tak mi strasznie wycina zasięgi. Jest już parę, parę rzeczy takich wyłapałem, że, <laughs> że, że YouTube niektórych rzeczy bardzo, bardzo nie lubi. No co, jadę? O Jezus, mi strasznie głośno kierunkowskaz schodzi i tu tak jak coś mi się dzieje z przekaźnikiem. I tak Na razie bez kierunkowskaza skręcam, ale na razie go wyłączę, żeby nie hałasował. Dobra, kończę. E, co? Pszczoły są. Startujemy z nimi. Zaczynamy, zaczynam teraz rozwój jeszcze z cztery pięć dni. Raczej no teraz już zacząłem powoli docieplać, ale niektóre były wściekłe na mnie, że im zaglądałem. Muszę zwalczyć te, które, które, którym grozi głód i zwalczyć. Muszę no, zapewnić im jakieś jedzonko i... I co? I lecimy. Zaczynamy sezon już praktycznie. Teraz to już pójdzie, jak już się pierwszy raz zajrzało do ula, bo już można. No to już ostro to i szybko pójdzie. Dobra, dzięki wielkie, trzymajcie się, hej, cześć.